Ruszyli!
I tak, Blajer tutaj, no widział, zagapili się wszyscy inni troszeczkę, mamy już pół sekundy straty. No i patrzmy, zobaczymy, jak tutaj do tam widzę troszkę z tyłu i teraz pierwszy zakręt, bardzo ważny.
Spokojnie, czysto na razie, nic się nie dzieje. Tutaj realizator pokazuje ciągle pierwszy zakręt, bez żadnych problemów. Zawodnicy tam w dalszej części stawki też bezpiecznie, słuchaj, bezpiecznie, czysto.
Bardzo agresywnie teraz zaczyna nam się ten wyścig.
Wow, co tam się dzieje? Dohamowanie będzie, ale blisko było, kurde, zakurzyło się tam, zakłębiło. I bezpiecznie, bezpiecznie. Ten zakręt jest jednym z wolniejszych zakrętów na tym torze.
I dziesiątej, a więc tutaj widzimy, tak, tutaj właśnie BMW atakuje Forda.
Dziesiątej, tak, widać. BMW kontra Ford.
Tu jest długa prosta teraz i teraz ważna jest ta prędkość i zobaczmy. Oj, kontakt, kontakt.
Kontakt delikatny.
Ale trzymają się, o jeszcze po raz kolejny.
Trzymają się. Jeszcze delikatny kontakt był, ale trzymają się. Drzwi w drzwi. Nie, już były delikatne.
Obcierki były lakierku, ale tu widzimy BMW o wiele lepiej.
Zobacz.
Ale jadą cały czas, zobacz,
Ciągle Riley. Zobacz, drzwi w drzwi! Co się dzieje? Zobacz, na zakrętach,
oj, wyprzedził go, odpuścił tej parkita, ale teraz popełnił błąd, ale oj, tutaj Ferrari. Jak tam agresywnie, oj, a Riley jak po kerbach, widać, że miał problemy, tutaj mocno go widzę.
Oj, bardzo szeroko, tak. Ledwo chyba opanował, ale odzyskał swoją pozycję dziewiątą.
Barański atakuje teraz Haziego. No i zobaczmy tutaj Team Silver. I chyba Barański ma tu przewagę, chociaż uuu,
Nie, Hazi! Pięknie! Uuu, za szeroko od wewnętrznej teraz Barański i Hazi odzyskuje, wróci, Barański odzyskuje swoją pozycję 11.
no czekał chyba na to Barański, widział, że wszyscy za jego koszt.
Tak, tak. Będą się ścigać. Zobacz, co się dzieje. Spójrz, co się dzieje.
Od razu inny ryk troszeczkę tego <laughs> wszystkiego. I zobaczmy tutaj, co będzie się działo. I Skas chyba da radę. Oj nie, Wasilewski o wiele lepiej tutaj.
Nie.
Wyczekał, wyczekał.
Wasilewski, tak, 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 tak.
O, wszystko dzieje się w ułamku.
16 pozycja Neok tutaj walczy. 16 pozycja Neok. Odpuścił delikatnie.
Ale o, jeszcze zanim będzie ten Baliński
No i teraz ostatnia prosta. Znaczy ostatnia na start meta prosta przed tym ciężkim zakrętem. Wyprzedzę go.
No i widzimy Porsche broni wewnętrzną.
Jeszcze broni. Jeszcze broni. Zobaczmy tutaj dojazd do tego ostrego zakrętu. Mocne spowolnienie. I broni tego. Patrz, zobacz jak broni. Zobacz jak on broni.
Ale zobacz, Neok!
Ale zobacz, teraz Neoka będzie miał
Nice! Neok od zewnętrznej. Pięknie, Neok.
No, miał tej przyczepności troszkę więcej.
Piękna walka.
Mógł zebrać troszeczkę tej...
No dymu sporo było, tutaj walka trwa na końcu stawki.
Zobaczmy, ale tak.
Patrz, Krężelok, 24 pozycja już, ładnie. Piękne, dobre wyprzedzenie Turbo.
Bardzo agresywnie. Chociaż teraz turbo, zobacz.
Ale Turbo nie odpuszcza.
Będzie miał wewnętrzną turbo. Ale tam blisko są, ale nie na krężel.
Patrz, nie odpuszcza Krężelok. Patrz! Ładnie. <laughs> A, w tych zakrętach są ładne walki, ale tutaj trzeba bardzo uważać też na te kerby, bo łatwo też o uślizg właśnie. Ale tutaj ryzykują i bawią się świetnie, przypuszczam.
Tutaj również widzę.
Tak, Verbalis tak samo właśnie bardzo blisko zawodnika w swoim Chevrolecie. Verbalis Kocura puknął delikatnie!
Kontakt!
Ale to był delikatne takie muśnięcie, ale na szczęście bez większego... Walka trwa. Zobacz, jak blisko Sasek Haziego. Zobacz, odpuść.
Ale atakuje Riley.
O! Riley tam był kontakt, był kontakt. Sasek nie popanuje tego i poza torem Sasek! Po błędzie Riley'ego Sasek ląduje poza torem. To był błąd Riley'ego.
2,5 sekundy przewagi. Jest dużo! Oj, tak widziałem się Manuk z błędem. O! Manuk, Manuk, Manuk!
Manux, co on zrobił? Co się stało?
Uślizg! Uślizg gdzieś złapał na to, że wyrzuciło go. Oj, wraca na tor.
Oj, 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 Manux, Manux.
Bardzo nieprzyjemnej sytuacji teraz.
No, zobaczmy, patrz, od zewnętrznej będzie do wewnętrznej chyba wchodził.
Chociaż teraz patrz.
Patrz, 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 patrz. A, blokuje, blokuje, ja mówi, nie, wygrasz ze mną, nie ma, nie takie numery.
Chce pociąg, ale piaścik, tak.
Długa prosta, tunel aerodynamiczny. Oj.
I Manux jest szybszy.
Patrz, jest, brawo, szósta pozycja. Szósta pozycja, odpuszcza, odpuszcza Tyszkiewicz. No, tu jest dość specyficzny zakręt.
Oj, tutaj złapał trochę trawy jeszcze Tyszkiewicz.
Na pozycji 12.
No.
Dominik Blajer, bo nie mogę skończyć. Ma bardzo dobre tempo w tym wyścigu. Można było to zauważyć w pierwszej połowie tego wyścigu, gdzie nad pozycją drugą miał ponad 10 sekund taka...
Mhm. I Riley Piąka!
Wow! Neo K! Strata będzie spora.
Oj, tylna oś powiedziała papa.
Błąd. No jak to... No Blajer póki co jest liderem tego wyścigu i raczej się nie zmieni nic do końca. 8 minut błędu Dominik raczej nie popełni. Klasa zawodnik, klasa kierowca, szeroko, co ten Barański?
Uuu, Barański!
Ale blisko, ściął znak. Aj, Barański, coś ty narobił najlepszego. Oj, Barański.
No, traci.
O, wow, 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 kolejny uślizg.
Szkoda.
O, mocne uderzenie w bandę. No pechowa końcówka wyścigu dla tego zawodnika, tak.
No i nie wiem, czy nie będzie koniec dla Barańskiego.
No właśnie. No trzymają się, będą na pewno długo wspominać tą... O, będzie atak? Patrz, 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 Tyszkiewicz!
Uuu, Tyszkie, oj, kontakt!
Kontakt! Tyszkiewicz straci teraz. Dużo czasu na pewno do siary, ale Riley Phillips raczej go nie dogoni. No ale Tyszkiewicz. Bo mamy wysoką temperaturę toru. Dwa, że... O, właśnie o tym mówimy!
Uuu, właśnie o tym mówimy!
O tym mówimy, ciężko będzie Huhu!
Opanował to! Jak on to opanował?
Nice! Brawo, Tyszkiewicz.
No i Dominik Blajer w tym momencie już na prostej startowej, tak, gratulacje, świetny, świetny wyścig.
Brawo! Ten zawodnik właściwie kończy wyścig. Szósty wyścig sezonu GT wygrywa Dominik Blajer z dużą przewagą ponad 20 sekund do drugiej pozycji. Brawo Dominik, brawo dla ciebie, kolejny komplet punktów wędruje na twoje konto i tym samym utrzymujesz swoją pozycję lidera w klasyfikacji generalnej. Jeszcze bączek na koniec dla fanów.
I tu również warto trzeba powiedzieć, jednoręki, pozycja druga, BMW znalazła się drugiej, także tu również świetny, świetny wyścig.